Cześć! W szybkiej poradzie na dziś wraz z moim kotem, który nie za bardzo się tym filmem przejmuje, przedstawimy Wam cztery najpopularniejsze metody wciągania nakolanników na przykładzie neoprenu firmy Monster Power. I na początku powiem, że te nakolanniki są w rozmiarze M, ja ważę 95 kg, także nie jest to rozmiar przesadnie zaniżony, jest to rozmiar, który wynika z rozmiarówki Competition Fit. I od razu mówię, że ok, jeżeli chcesz sobie po prostu poćwiczyć, to najprawdopodobniej powinieneś sięgać po rozmiar zgodny z rozmiarówką, ale wszelkiego rodzaju sportowe świry, którym zależy na poprawie wyników siłowych, będą kupowały nakolanniki o jeden rozmiar, o dwa rozmiary za małe, co powoduje to, że ich pomoc na dole ruchu przy odbiciu będzie nieco większa. I przykładowo, jeżeli na przykład ważysz powiedzmy do 70 kg, to często Twoim idealnym rozmiarem będzie powiedzmy XS, jeżeli ważysz do 90 kg pi razy drzwi, to możesz sobie wziąć S-ki, jeżeli ważysz powiedzmy gdzieś do 110, możesz sobie wziąć M-ki, jeżeli chodzi o Monstera, i później rozmiary wyżej. To jest taka typowa rozmiarówka. Natomiast jeśli zdecydujesz się wziąć rozmiar jeszcze mniejszy, albo po prostu masz genetycznie dużą łydę, jak widzicie ja tutaj łydy nie mam, to mogą się pojawić problemy z założeniem nakolanników, szczególnie jeżeli zakładamy ją na gołą skórę. Dlatego, jak widzicie, wszystkie moje serie są wykonywane z reguły w leginsach. Jeżeli mamy leginsy, to po prostu założenie nakolanników to jest bułka z masłem. Jeżeli mamy gołą skórę, jeżeli mamy dużą łydę lub jeżeli wzięliśmy rozmiar za mały, to spróbujmy jednej z tych czterech metod. Także konwencjonalna metoda na szarpanie polega na tym, żeby po prostu szarpać z całej siły neopren, aż on łaskawie wejdzie. No i w większości przypadków on po prostu nie wchodzi, ponieważ zatrzymuje się na włosach. Także popularną metodą jest zwinięcie nakolannika już tutaj w pół. Także w momencie, kiedy już go tutaj zwinąłem w pół, pociągam za niego i on bardzo przyjemnie wchodzi. To jest najprostsza metoda dla osób, które nie mają przesadnie zaniżonego rozmiaru. Druga metoda dla osób, które już trochę łydkę mają większą lub ten rozmiar wzięły nieco mniejszy, jest to metoda polegająca na zwinięciu nakolannika dwa razy. Także jak widzicie, nie tylko zwijam go tutaj częściowo, ale również zwijam go od dołu. Tym sposobem jestem w stanie pociągnąć nakolannik bardzo mocno tutaj, uważając oczywiście na swoje włosy. Przekładam, wciągam na udo i poprawiam. To są dwie takie metody podstawowe, które ta pierwsza jest bardzo prosta, druga już się sprawdzi na nieco cieśniejszy nakolannik, ale obie te metody nie przynoszą nam specjalnych korzyści, jeżeli naprawdę kupimy mały rozmiar. Zdjąłem nakolanniki, przedstawiam metodę numer 3 dla nieco bardziej zaawansowanych. Użyjemy tutaj pasków do martwego ciągu, także korzystamy jeszcze raz z metody numer 2. Zakładamy nakolannik na piszczel.
Obsuwamy go zarówno z jednej strony, jak i z drugiej. Tworzy nam się taki mały kawałek materiału i tutaj po bokach będziemy wsadzać paski. Co nam to da? Da to nam po prostu łatwiejsze szarpnięcie. Także pakujemy zarówno z jednej strony, tworzymy sobie tutaj małą pętelkę. Jeżeli paski mamy dłuższe, to będzie nam wygodniej. Pakujemy sobie też z drugiej strony. O, życie jest ciężkie. Zapakowałem sobie z drugiej strony. Jak widzicie, mam tutaj dwie zgrabne pętelki. Przesuwam je tak, by były po bokach. I nie pozostaje mi nic innego niż pociągnąć. W tym momencie, kiedy jestem już w tym miejscu, mogę sobie puścić paski. Jeżeli pokonałem łydę, czyli najcięższą część, to jest git. Ja oczywiście łydy nie mam, więc nie jest to dla mnie trudne. Jeżeli ktoś łydę ma, no to najcięższą właśnie częścią będzie przejście przez łydę. I im wyższa, im większa łyda, tym mocniej musimy paski pociągnąć. Nie pozostaje nic innego niż poprawić. Jak widzicie, od dołu na kolannik zakrywa całe kolano. Tutaj mamy guzowatość kości piszczelowej, w tym mniej więcej miejscu on się kończy. Natomiast tutaj wchodzi on sobie na czwórę. Co zrobimy z drugim nakolannikiem? Zastosujemy czwartą metodę zwaną workiem. Także bierzemy sobie worek foliowy, robimy w nim dziurę z drugiej strony i przekładamy przez niego stópkę. Teraz w tym momencie drugą tą końcówkę pakujemy mocno do skarpety. W momencie, kiedy zapakowałem go naprawdę solidnie do skarpety, oczywiście warto mieć długie skarpety, jak do martwego ciągu, możemy jeszcze raz założyć sobie ten nakolannik. Pyk, przekładamy sobie jeszcze raz, tak jak w metodzie numer 2 albo w metodzie numer 1 i nie pozostaje nam nic innego niż po prostu szarpnąć. Jak widzicie, folia powoduje to, że tarcie jest trochę mniejsze, wszystko nam się nie wrzyna tak we włoski. Nie pozostaje nic innego niż podciągnąć go sobie kilka razy bardziej. Oczywiście, jeżeli nakolannik jest bardzo mały, to samo to przejście na kolano też będzie powodowało drobne problemy, także to przesuwanie będzie trochę wolniejsze. W tym momencie oczywiście nie pozostaje nic innego niż podrzeć te nakolanniki nie, ale wiadomo, worki foliowe. Oczywiście można je starać się delikatnie wysunąć. A jeżeli nie mamy na to czasu, to drzemy wszystko w pizdu. No i po pozbyciu się zawartości worka, co zajęło mi kilkanaście sekund, bo jest on beznadziejnej jakości, oczywiście nie pozostaje nic innego niż obsunąć na udo i poprawić sobie troszkę na dole. Oczywiście staramy się, żeby nakolanniki były na w miarę jednakowej wysokości. Im bardziej jesteśmy spoceni, tym jest to cięższe, dlatego zawsze można sobie jeszcze poprawić.
Jeśli chcecie więcej szybkich porad, oczywiście dawajcie łapę w górę i piszcie swoje propozycje w komentarzach. Do zobaczenia, łapa w górę i na razie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.